Luty już minął na... Ale mi koń wierzgnął, dobra, jeszcze raz. <laughs> Luty już minął, nastał marzec, a więc idzie już wiosna. Wszystko budzi się do życia łącznie z przyrodą. No, niestety na Star Stable nie, bo na Star Stable nie możemy zaobserwować czterech pór roku, bo tutaj trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, dwadzieścia cztery na dobę panuje wiosna. Także w sumie klimat S S O sprzyja nam dzisiejszym wiosennym zakupom. Jeżeli lubicie patrzeć, jak ktoś wydaje pieniądze na prawo i lewo, a ja bardzo to lubię robić na moim kanale, to dzisiejszy odcinek jest dla ciebie. Zapraszam! Dzisiaj do dyspozycji, posłuchajcie, mamy dziesięć tysięcy trzysta sześć Starcoins. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka zakupowego, gdzie kupowaliśmy konie, to tutaj link teraz wyświetla się w karcie oraz będzie w opisie. Był to film styczniowe, styczniowe zakupy w S S O i były to naprawdę mega, mega duże zakupy, ponieważ mieliśmy wtedy do dyspozycji dwadzieścia tysięcy Starcoins. No i tak jak na początku tamtego odcinka, mogę powiedzieć wam co nieco o planach, em, co do koni, które chcę kupić. Czy to się sprawdzi? Niekoniecznie, co potwierdził poprzedni właśnie odcinek o zakupach. Pierwszą rasą konia, którą na pewno chciałabym kupić, będzie to Jorvik Gorąco Krwisty. I ktoś powie, o Bazukę, ale przecież startowca to już każdy ma w stajni, nie da się go kupić. Da się kupić startowca w Star Stable Online. Znaczy właściwie to nie jest startowiec, tylko po prostu nazywa się Jorvik Gorąco Krwisty i jest to po prostu sportowy jakby Jorvik Gorąco Krwisty w niestandardowym umaszczeniu, co zresztą wam pokażę, bo Jorvik Gorąco Krwisty funkcjonuje również jako oddzielna rasa, którą można u nas kupić w grze. Kolejnym koniem, którego bardzo chciałabym kupić w dzisiejszym odcinku, jest Tinker, bądź jak teraz S S O go nazwało, Kob irlandzki. Ja tutaj będę prawdopodobnie posługiwać się Tinker, bo już się troszeczkę przyzwyczaiłam do tej nazwy, więc nie łapcie mnie proszę za słówka, ja tutaj będę pewnie Kob irlandzki z Tinkerem zamiennie używać. Co prawda w rzeczywistości są to dwie oddzielne rasy, mimo że podobne do siebie, no ale S S O zmieniło jakby nazwę z Tinkera na Kob irlandzki, bo Tinker było rasą bardzo, można powiedzieć, kontrowersyjną. I ostatnim koniem, którego chciałabym kupić w tym odcinku, będzie to koń Clydesdale. Także myślę, że możemy się już zabrać do kupowania koni. Także przechodzimy. Już, y, bez zbędnego pitolenia, że tak powiem. <laughs> Bo nikt tutaj nie lubi, jak się youtuberzy reklamują. O, wbijajcie na Instagrama. Oczywiście na mojego Instagrama możecie wbić. Instagram Bazuczek. <laughs> Dobra, Jorvik Gorącokrwisty, z tego co pamiętam, znajduje się na targu Ferdynanda, ale dla pewności sprawdzę to w internecie. Dobra, z tego co zobaczyłam, to akurat te, które chciałabym kupić, znajdują się w Dundul oraz w Forcie Pinta, także tam właśnie pojadę. No to na początku możemy pojechać w sumie do Fortu Pinta, czemu by nie? Dobra, no to już jesteśmy i posłuchajcie, nie widzę tego startowca. O Boże, jaki piękny jest ten kucyk!
Gotlandzki! Ej, ja nie widziałam jeszcze tych kucy gotlandzkich, w sensie tak, tak żeby sobie pooglądać na spokojnie. <gasps> Jaki śliczny! Jaki uroczy on jest! Boże, dobra. Ile on kosztuje? siedemset pięćdziesiąt Starcoin! Teraz koniecznie piszesz w komentarzu, <laughs> czy mam kupić tego kuca gotlandzkiego. Jak będzie dużo komentarzy za tak, to ja chyba kupuję normalnie całą rasę. Całą rasę wykupuję ze wszystkimi maściami. Dobra, tutaj mamy startowca, ale posłuchajcie, ja już go mam. Startowce kosztują po siedemset pięćdziesiąt Starcoins, ym, no ale tego już mam, no to bez sensu jakby kupować duplikat. Tutaj powinien on być i go nie ma. No co jest? On został przeniesiony, czy co? On chyba był tutaj, wiecie co? On był chyba tutaj po prostu i ta strona, na którą ja patrzę, jest niezaktualizowana. No kurczę, no dobra. To na początku pojedziemy do Dundul. Widzę, że wszystkich zawiodłam. <laughs> No ale trudno, no mówi się trudno. Bam, baram, bam, bam. Dobra, jak tutaj us- usuną, to się wkurzę. <gasps> Nie usunęli? <laughs> Dobra. Pierwszym właśnie Jorwikiem gorącokrwistym, którego chcę kupić, jest ten. Możecie teraz napisać, czy wam się on podoba. Kupmy sobie może w końcu tego konia i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli nie, to już wam tłumaczę. U mnie na odcinkach y, obowiązuje zasada do trzech razy sztuka, czyli jakby trzy razy klikamy na losowe i to imię, które tutaj się wylosuje, już zostawiamy. Nieważne, jakie ono by było, może być piękne, może być beznadziejne. Zostawiamy to, jakie jest za trzecim razem. Dobra. Raz, dwa, trzy. Sand Rambler. No mi osobiście imię się nie podoba, no ale cóż. Okej, widzę, że tutaj Laila mnie zaprosiła do grupy. No w sumie mogę przyjąć. Może nie będzie aż tak przeszkadzać na ekranie, ale z drugiej strony ja nie lubię tutaj żadnych przeszkadzajek, więc... <laughs> Dobra. Kobieta zmienną jest, okej? Przepraszam cię, Laila, ale no niestety muszę opuścić tą <laughs> grupę jednak. Kupujemy kolejnego, na tamtego już zużyliśmy siedemset pięćdziesiąt Starcoins i zostało nam dziewięć i pół tysiąca. Ja wiem, to jest nadal dużo, ale jakby te konie, gdyby nie patrzeć, no one są drogie w tej grze. Raz, dwa, trzy. Pepper Pixel, Boże, co to jest za imię? <laughs> Kupiliśmy już wszystkie, które były tutaj w Dundul. Nie ma tutaj jeszcze chyba innego startowca. Nie ma, dobra, bo tak właśnie wyszukuję tego, którego bym chciała kupić, ale kurczę, go nie ma. Dobra. Wiecie co? Myślę, że on może być w Forcie Pinta. A właściwie nie w Forcie Pinta, tylko na Targu Ferdynanda, czyli tam, gdzie na początku wam powiedziałam. Możliwe, że właśnie tam go przenieśli, kiedy dodali kuce gotlandzkie. No to tam się wybierzemy. Dotarłam już na targ Ferdynanda. Okazało się, że faktycznie przenieśli tego konia, tego karuska właśnie na targ Ferdynanda. On mi się bardzo podoba. Ja wiem, że to nie jest przedstawienie akurat tej rasy, ale chciałabym, żebyście zwrócili sobie uwagę na jego pyszczek, bo on ma tutaj taką odmiankę, że jakby ma tylko na połowie to białe, nie? I jakby tylko połowa pyszczka, dosłownie połowę oddziela ta biała kreska I tylko właśnie na tej um, po lewej stronie jakby on to ma. Oczywiście no z naszej perspektywy jest to po prawej stronie, ale jakby to jest lewa część konia. No wiecie, o co mi chodzi. No chyba znacie kierunki, no nie? Raz, dwa, trzy. Shark Sister. Dobra, nie jest jeszcze tak źle. Dobra, i mm, tak się złożyło, że aktualnie kupiłam trzy Jorviki gorącokrwiste, a więc mam już wszystkie konie z tej rasy. Mówiłam o jakiej rasie? O Tinker jeszcze, o Tinkerze, czyli o kobie irlandzkim dokładniej. I tutaj koba irlandzkiego będę kupować tylko nowej generacji, czyli, czyli generacji trzeciej, ponieważ generacji drugiej już najzwyczajniej w świecie mam. One znajdują się w Valedale, także i tak musimy pojechać sobie do podwózki, a ja przy okazji wam troszeczkę co nieco poopowiadam. E, mam wam do powiedzenia tyle, że ostatnio mam chrapkę, że tak powiem, na właśnie konie tej rasy, rasy Tinker, bo wczoraj byłam w stajni i moja instruktorka zakupiła sobie własnego konia w końcu, nie? Bo tak to jakby, no jeździliśmy na stajennych i tak dalej, a ona w końcu zakupiła sobie takiego własnego konia i ma jednego konia właśnie w tej swojej stajni. Ym, I właśnie ten koń jest rasy Tinker, nie? I jakby ten koń jest taki piękny, moim zdaniem jest najpiękniejszy po prostu z całej stajni, ma najładniejsze umaszczenie, najsłodszy pyszczek, w ogóle jest najbardziej uroczy. No i właśnie tak pomyślałam, kurczę, ja mam tylko jednego Tinkera na S S O, no nie? I jakby i tak nie jeżdżę tym Tinkerem, bo mi się on średnio podoba. Mam stary, no ale wiadomo, na starych nie będę jeździć, a chciałabym nowego, także pomyślałam, kurczę, dobra, kupuję Starcoinsy i nagrywam tutaj dla was film i przy okazji się pochwalę. <laughs> Przy okazji opowiem, co tam u mnie, co tam u mnie w stajni słychać, także tak, do wszystkich, którzy ciągle mnie pytają, czy jeżdżę konno w realu. Tak, jeżdżę konno w realu. Zaraz znajdzie się ktoś, kto zapyta o mój poziom jazdy. Galopuję i miałam początki skoków, także mam nadzieję, że to jest wyczerpująca odpowiedź. Także tutaj mamy Tinkery. Boże, jakich jest dużo! Ale jakich jest dużo. Czy one są wszystkie w Valedale? Poczekajcie, Valedale, Valedale. Tak, wszystkie są w Valedale. Ej, dobra, teraz tak myślę, wiecie co? Żeby nie kupić po prostu wszystkich, ale zobaczę, ile one kosztują. osiemset pięćdziesiąt Starcoins. Dobra, powinno nam starczyć na wszystkie. Poczekajcie, sześć. Dobra, to starczy nam na wszystkie. I przy okazji powiem wam, że właśnie ta moja koleżanka, ona ma na imię Magda. W ogóle Magda, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, jeżeli widzisz ten film, co jest mało prawdopodobne, ale może. Ma właśnie koba irlandzkiego o takim umaszczeniu, nie? I jakby on mi się tak podoba i dosłownie on też ma taką grz- długą grzywę i długi ogon. No, dosłownie jak wyjęty ze Star Stable, nie? No, piękny po prostu, dobra. Kupujemy go w pierwszej kolejności, niech będzie uwieczniony. I może jemu akurat damy jakieś ładne imię. O, Hollow Fall! Ej, to imię jest nawet ładne. Dobra, myślę, wiecie co, że je zostawimy. No i kolejny w kolejności jest tutaj <laughs> nasz y, piękny, rudy koń. Raz, dwa, trzy. Bright Love. Okej, nie jest źle w sumie. Jedziemy po kolejnego. <laughs> No cóż, no jak, jak się bawić, to się bawić, nie? <laughs> Wszystko wydajemy do zera dzisiaj. Raz, dwa, trzy. Trail Jewel. Nie mam pojęcia, co to znaczy i naprawdę mam to w dupie. Kupujemy. Raz, dwa, trzy. Scarlet Darling. Um, No dobra, no. Trochę za długie to imię, ale brzmi bardzo kobieco, więc załóżmy, że ten koń, którego aktualnie kupiłam, to klacz. A ten pierwszy, którego kupiłam, o którym wam mówiłam, że właśnie Magda, ta moja instruktorka, ma takiego samego, to będzie chłop. <laughs> Dobra, bo jakby... <laughs> Bo jakby koń tej mojej instruktorki jest ogierem, więc u mnie też ten koń będzie ogierem. No bo czemu by nie, no nie? Dobra, kupujemy tego. Raz, dwa, trzy. Potato Racer, nie! Najgorsze imię, jakie chyba mogło wy- wylosować. Boże, tragedia. No dobra. I kupujemy tego teraz. Kobilancki, dobra. Raz, dwa, trzy. Saddle Queen, e, czyli... <laughs> Co? Jakie tragiczne imiona <laughs> wylosowało. Dobra, no <laughs> trudno. Ile nam zostało Starcoin? Zostało nam dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt sześć. Ej, co? Kiedy ja to tak szybko wydałam? Ile ja kupiłam koni? Ja kupiłam tylko dziewięć koni. Ja kupiłam dziewięć koni i zostało mi dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt sześć Starcoins. Te Starcoinsy mi dosłownie wypłynęły. Tylko kilka koni kupiłam. No przecież powinnam mieć nadal te dziesięć tysięcy Starcoins. No nie? No nie? No nie? Mówiłam o Clydesdale. Tak, chyba o tym koniu mówiłam. On z tego co pamiętam również kosztuje osiemset pięćdziesiąt Starcoins albo siedemset pięćdziesiąt Starcoins, także cenowo wyjdzie dosyć podobnie. Wiecie co, poszukam jakiegoś może tańszego konia, którego będziemy mogli kupić no troszeczkę więcej, no nie wiecie co mam na myśli, żeby troszkę tych koni jednak było więcej. A może kucyk Chińczyk? Ile kucyk Chińczyk kosztuje? Kucyk Chińczyk chyba też siedemset coś Starcoins kosztuje, ale na wypadek sprawdzę. Kucyk Chińczyk dokładnie kosztuje siedemset Starcoins, no to w sumie się nie pomyliłam. Nie mam jeszcze kucyka Chińczyka, <laughs> a taki kucyk mi się przyda. To jest kucyk Chińcoteague Chinkotiju Chinkotich, nie wiem, dobra, to jest kucyk Chińczyk, dobra, tak go nazywajmy, nazywajmy go po imieniu. <laughs> Znajduje się on w farmie południowego kopyta, czyli na P P K, więc tam sobie po prostu polecimy. O Jezu, no który raz już nie trafiłam do tej podwózki, kupcie mi okulary. Przybyliśmy tutaj, bogata bazuka przybyła na farmę południowego kopyta, aby zakupić wasze piękne rumaki. Ej, jak ładnie ją ustawili! Ej, ja nawet nie wiedziałam, że tutaj one są, bo zawsze były tam. Czekajcie, a tam są nadal jakieś konie? Pobiegnę sobie tam szybko i obczaję. Nie ma już tu koni do kupienia? Nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj były konie do kupienia. Jakby tutaj chyba gdzie są te świnki, z tego co pamiętam, właśnie tutaj stały, na tej ścianie. I tutaj były te kucyki Chińczyki. I w ogóle tutaj jakoś pozmieniali. Koni, koni więcej dodali, albo mi się wydaje? Nie było chyba tutaj tego Luzytana? Nie wiem. Kupujemy sobie tego konisia.
Um, ten jest chyba najładniejszy ze wszystkich kucyków Chińczyków. Raz, dwa, trzy i twoje imię to Sugar Tear. Okej, może być w sumie. Kupujemy kolejnego konia. Raz, dwa, trzy. Dragon Racer. O, to imię to już mi się podoba w sumie. Dobra, kolejny koń. Raz, dwa, trzy. Lady Dusk. Powodzenia z nowym koniem, a dziękuję bardzo. Kupujemy kolejnego, zatem. Raz, dwa, trzy i Jelly Stone nam się wylosował. Ej, posłuchajcie, kurczę, zostały nam dwa w sumie te kucyki Chińczyki, więc może uda nam się jeszcze je kupić. Fajnie by było w sumie. Co? <laughs> Nie! Nie, no nie. Nie. Naprawdę? Naprawdę, naprawdę przeoczyłam, że mi się te Starcoinsy już skończyły. Czy ja naprawdę wydałam <laughs> dziesięć tysięcy, ponad dziesięć tysięcy dwieście Starcoins w jeden dzień? Ja nie mam słów. Ja nie mogę patrzeć na te konie, bo jak ja patrzę na te konie, to chce mi się kupić Starcoinsy po normalnej cenie. Tylko wiecie, jaki jest problem? Taki, że ja nie mam <laughs> pieniędzy już na to, żeby kupić sobie kolejne Starcoinsy. Team biedak. Biedacy, łączmy się, których nie stać na Starcoinsy. Znaczy w sumie to i tak dużo Starcoinsów kupiłam. Wezwę podwózkę i zobaczmy w takim razie nasze zakupowe szaleństwo. Weszłam w takim razie już do mojej stajni. Tutaj widzicie w boksach nadal Mustangi. Tym nie zawracajcie sobie głowy, bo te Mustangi po prostu zostały po odcinku. To na początku zliczmy sobie, ile ogółem koni za te ponad dziesięć tysięcy Starcoins udało nam się kupić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Udało nam się kupić trzynaście koni, co moim zdaniem jest dosyć dobrym wynikiem, patrząc na to, że konie w S S O są drogie. Udało nam się kupić, posłuchajcie, trzy Jorwiki gorąco krwiste, sześć kobów irlandzkich, inaczej Tinker, tak? Tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tutaj jest szósty oraz cztery Chińczyki, z tego co pamiętam. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, cztery kucyki Chińczyki. Myślę, że były to dobre zakupy mimo wszystko. Za dziesięć tysięcy Starcoins, no słuchajcie, no to jest fortuna, a udało nam się kupić trzynaście koni, co jest spoko wynikiem. Chciałabym, abyście zostawili łapkę w górę bądź też łapkę w dół, w zależności czy ci się podobało, czy też nie. Ocena należy do ciebie. Oraz możesz zostawić po sobie jakiś ślad w postaci komentarza. Także ja oraz Nina, która tutaj obok mnie ustanęła, się żegnamy. Widać, że Nina nawet się ukłoniła, ja tutaj tylko mogę pobrykać. No to co? No to miłego popołudnia, czy tam wieczora i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!